No powiem wam, pilota naprawdę ma mocnego. Aż stąd słyszę, jak klika, otwiera i zamyka. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, zostaw subika. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Mam kluczyki od takiej bryki. Tańszy samochód. Wy lubicie tańsze samochody, cały czas piszecie mi w komentarzach: Nygus, cały czas drogie auta pokazujesz, dla kogo te ceny. Więc tu mamy stosunkowo młody rocznik z mocnym, bezawaryjnym, ekonomicznym silnikiem Peugeotika. Taka bryka, no niekoniecznie, słuchajcie, mój kolor samochodu. Się rozłożyły, teraz złożyły. O co wam chodzi? Chyba miał ochotę już się tutaj zamknąć, bo za długo nie otwierałem. No dobra. Może najpierw rzut oka z zewnątrz na ten cud technologii. Peugeoty nie są złe. Ocynkowane, nie rdzewieją, jak nie były kombinowane. No, kolor, no kolor, no taki ktoś sobie zamówił. Nie przepadam za tym kolorem. Rzadko kiedy jest czysty. Do tego jak jest słonko, tak jak dziś, nagrzany. Troszeczkę tutaj dekiel się utlenia. Oponka Hankook. No jeszcze dosyć świeża, ładny bieżnik. Trzeba to przyznać. Z przodu też mamy Hankooki. Dosyć ładny bieżnik jeszcze. Można pojeździć. Tarcze w porządku. Śladów korozji nigdzie nie widać. Co mamy na szybie? Trójeczkę. Czyli wychodziłoby, że rocznik 13. A tutaj według opisu napisali 12. 212 przejechane, diesel 2 litry HDI, 150 koni. 150 koni w dieslu, jakieś 400 newta. Można jeszcze dłubnąć na 180. Jak jest zdrowy, może 190. Jeszcze niutków troszkę dołożyć.
Powiem wam, niejednego taki stary Peugeotik może na światłach zaskoczyć. Duża przednia szyba, naprawdę duża przednia szyba. Zobaczcie, tak w porównaniu do Hondy, to ta szyba taka naprawdę jest duża. No, tutaj też mamy Hankooki. Tak sobie oglądam, szukam na nim jakichś mankamentów. No i muszę wam powiedzieć, że za wiele tutaj nie widzę. Chyba jest kamerka cofania, tak mi się wydaje. I parktroniki. Tak, jest tu kamerka. No to co? Wsiądziemy, odpalimy. Pilot troszkę zmęczony życiem. Tutaj jest zapasowy, ale działa. Widzieliście, stamtąd aż słyszałem ten zamek tak zamyka aż. Zobaczcie, jak klika, z daleka go słychać. No. Podjedziemy sobie w lepsze miejsce. Tutaj słońce zaczyna mi już dawać czadu, a miało być dzisiaj pochmurno. No kierownice, że się łuszczą w Peugeotach, to jest już chyba standard. Fajne ma nawet, słuchajcie, te zegary takie białe w tych chromowanych obwódkach. Manual szósteczka. Kulturka. To co, zobaczymy jak odpali, nie? Pyk. No jak na dieselka. O, skubany żwawy. Żwawy skubaniec. Się wyrywa do przodu. O, widzę tutaj radyjko, sprzęt ktoś zmienił na taki. Co tu mamy w tym radiu? Jestem ciekaw, czy tu jest nawigacja? Klima działa, ponieważ już czuję. Jeszcze jak tu zmniejszę, damy sobie na środek AC włączone. Klimatyzacja, słuchajcie, sprawna. Czuć, że chłodzi. Co to jest w ogóle? To. Jak to się... Co to się robi, słuchajcie, z tym? Jak to się otwiera? Jakiś monitor tu powinien być. Nie wiem. Nie chce to zadziałać. Nie wiem dlaczego. Czy to jest uszkodzone? Zobaczcie, powinno się otworzyć, zamknąć. No. Nie wiem.
Nie otwiera, nie zamyka. Zero reakcji, dlatego chyba ktoś tu to założył. Tak mi się, słuchajcie, wydaje. Chyba fotochromatyczne lusterko z tego co widzę. Ło, i tutaj mamy panoramę. Teraz zauważyłem. Podświetlane. Podświetlane. Pomyśleli tutaj nawet o schowku na okulary. Tutaj mamy na szybie co? Też trójeczkę. Wychodzi na to, że to jest rocznik 13. 212 przejechane. 4 elektryczne szyby działają. Składane lusterka działają. Sterowanie lusterkami. Strona kierowcy. I teraz strona pasażera. Wszystko działa póki co. <laughs> Powiem wam, nieźle, nieźle się zapowiada kiera. Regulacja w sporym zakresie, jak widać. Obszywana, tak jak teraz mógłbym jechać. No. Jak wchodzą biegi. Sprzęgło tak trochę ciężko chodzi. Nie słychać sprzęgła, ale wydaje mi się, że za jakiś czas może będzie do wymiany. Zaraz jeszcze tutaj rundkę walniemy. I szósteczka, proszę. Biegi wchodzą fajnie. Klima chłodzi, to już mówiłem. Zmniejsz pan te nawiewy, bo nie potrzeba, żeby mi się tu przycisz to. Mamy podłokietnik i tutaj mamy USB. No podłokietnik nie jest zbyt wielki. Co to się tutaj coś było? Jeszcze nie wiem, czy to się otwierało. Tu to tutaj jest na jakichś takich, słuchajcie, szynach. Nie wiem, jak to funkcjonuje. Zobaczcie. Nie mogę tego, chyba że tu coś, nie wiem, nie będę kombinował, bo nie wiem, o co chodzi, ale jest też przesuwny. W sumie można se tak jechać. 12 V.
Otworzymy te szyby, bo się nagrzał jak piekarnik. Działa. Działa. Jestem ciekaw, co tu nie działa. Ale ma spryskiwacz, słuchajcie. Zobaczcie to. Fajnie, podoba mi się. <laughs> A z tyłu wycieraczka też działa. A mówicie, że francuskie to takie niedobre. Tu mamy otwieranie chyba w lewo, kontrola trakcji i parktroniki. Nie wiem, czy tu jest ta kamerka. Wsteka. Patrzcie, jest, działa. Ręczny, zwyczajny, trzyma. O, trzyma. Słuchajcie. Trzyma, trzyma. No i zostało nam tutaj coś ważnego. Panorama. Troszkę się boję, muszę wam przyznać. A tu lampka działa? Też działa. A po tej stronie jasny sufit. Też działa. A francuskie to się psują, panie. Nie działają. No, srali muchy. Będzie wiosna, będzie szybciej trawka rosła. Dobra, słuchajcie, tu jest miękko. Tu jest naprawdę miękko, zobaczcie. Jak tu jest miękko. Patrzcie to. Patrzcie to, jak guma normalnie. Tu, jeszcze tu. No tu już jest twardo. Tu jest taki schowek wygumowany jakby. No, cup holderki płytkie. No i tutaj, a tu jest jeszcze taki, zobaczcie, nie wiem, haczyk na coś? Na zakupy. No i schowek klimatyzowany. I tutaj wejście na jakieś cincze. No. Ha! Szok! Tutaj twardo, tu twardo. Tu mamy materiał. Chromowana klameczka. Wstawka taka a la carbon. No i kieszonka plastikowa. No szkoda, że tutaj nie dali takiej gumy, byłoby przyjemniej. No ale dali materiał za to. No to teraz show must go on. Prawie, słuchajcie, jak w kabriolecie. Ha. Zatkało kakao. No, silniczek pracuje równo. No dobra, to zobaczmy sobie W jakim to jest stanie? No tutaj widać lekkie ślady na kierownicy. Fotele wygodne, naprawdę wygodne. Fajne trzymanie na boki. No, takie jakby kubełki. Siedzisko wygodne. Zaraz zajrzymy też pod maseczkę. Z tyłu co mamy. W sumie mogłem tą panoramę otworzyć, to by lepiej było widać. Też tutaj mamy materiał. Mamy kieszonki. Mamy nawiewy na tył. O, popielniczkę. Podłokietnik z cup holderami i schowkiem. No, zatkało kakao, co? No widoczność do tyłu, słuchajcie, szerokie są te słupki. Muszę zasiąść za kierownicę, zobaczyć, ale jest szeroko. Szerokie. No i szkoda troszkę, że panorama się nie otwiera. No. Powiem wam, że ciekawe są te Peugeoty. No ja wiem, że one nie są najpiękniejsze. Zwłaszcza z tyłu. No ale w hatchbacku też nie są piękne. No i w kabriolecie też nie są jakieś wybitnie piękne. Tutaj mamy kamerkę cofania, zobaczcie, nawet ze światłem, żeby było lepiej w nocy widać. No. No i bagażnik. Łomatko. Jakie to jest pakowne, pojemne. Jak to się teraz tu składa tą roletkę? Aha, coś takiego w tym stylu. No spory jest bagażnik. Naprawdę jest konkret, jak ja to mówię. Co to, jak to się otwiera teraz? Tu gdzieś jakaś rączka, a to nie, a to jest ten, do zapasówki chyba. No, do zapasowego koła, słuchajcie, bo jest tutaj chyba pod spodem, czyli co, to się nie otwiera? Czy ja coś opuściłem tu? Nie wiem, zobaczcie. Czy tam jest, czy nie ma? I tu jest hak. Czy to jest od haka? Nie mogę się tu... Kurde, nie chce mi się tutaj kłaść. Nie no, zapasówka jest. I tutaj coś od haka. Gdzie jest ten haczor? Może jest w bagażniku gdzieś. To jest na bank od tego. To się podnosi, wyciąga. Co tu jest? Tu jest twardo. Może tu. Opa.
Tu jest hak. No, dobra. Wszystko już wiem. Tu jest przegródka. Tu jest lampka. Tu jest gumka. No, a tu się opuszcza koło zapasowe. A tam jest hak. No i tu jest jeszcze taka lampka. Pyk, pyk. No i elegancja Francja, panowie i panie. No powiem wam. Piękne to nie jest, ale praktyczne, wygodne. Nie jest źle wykonany samochód. No. Wlew. Wlew na kluczyk. No to może być ciutkę uciążliwe. No. Ten korek. Ogranicznik delikatnie strzela, ale jakby przesmarować, może ucichnie. Nic wielkiego. Najważniejsze, że ograniczniki sprawne. No, w renówkach lubią się wysypać. Raz, trzyma, trzyma. No. No i macie fotel kierowcy, pasażera, przepraszam. Jak wygląda. Naprawdę auto w ładnym stanie, muszę wam powiedzieć. No, w ładnym stanie Peugeotek. I zaskoczył mnie troszeczkę skubaniec swoim wyposażeniem i wszystkim innym. No, wygodne fotele. Zobaczmy pod maseczkę. Troszkę to sprzęgło dla mnie takie twardawe. Nie słychać dwumasy. Silnik zostawiłem odpalony, żeby się tutaj rozgrzało wszystko. Może coś, mówię, usłyszymy. No silnik myty. Dojście do żarówek, z tej strony petarda. Z tej też nie jest jeszcze źle. Coś tu można zrobić. Rozrząd, z tego co widzę, chyba na pasku. No. Ale coś tu było wymieniane przy 144 w roku 22. Z tego co widzę. No, czyli nie jest źle. Jeszcze można 40 tysięcy kilometrów zrobić na rozrządzie. No, silniczek chodzi jak zegarek.
Muszę się tutaj jeszcze... Twój Peugeot? No, ładny. Nawet.
Zaraz przyjedzie ładniejszy tu do nagrania.
Też Peugeot? Coś nowego ma tu przyjechać do nagrywania, ludzie. Ja chyba nigdy stąd do domu nie wrócę. Ja tu zacznę mieszkać sobie i będę na bieżąco nagrywał. Internet tutaj mają, będę wam wrzucał relacje, a co? Albo sobie tu przyczepę kupię. O, holenderską postawię u nich. To sprzęgło tak. Muszę to sprawdzić. Nie no, tak jakby w połowie bierze, nie przy samej górze, jeszcze jest zapas. Tak, no trzeba by się, słuchajcie, się poustawiali mi tu. No, ciasnawo jedną ręką, to wiecie. Nie chciałbym tu narozrabiać. Wsteka. Weszło. Kamerka jest. To dobrze. <laughs> No. Gdyby to było w automacie, to by był luzik. A tak to tutaj też coś przestawiają. Matko Boska. Co się tu dzieje? Ruch normalnie jak na tureckim placu w Niemczech. <laughs> No dobra, to co? Nie no tak, może trzeba się przyzwyczaić. Nie jest źle. Nie słychać dwumasu. No to co? 21 900. 308 SW, rok 12. Ja tu widzę trójeczki na szybach, także nie wiem, czy pomyłka, czy o co tu chodzi. No. Typ silnika diesel, 2 litry HDI, 150 koni, dobra jednostka, bogata wersja. No faktycznie. Panorama, nawigacja, no tylko z tą nawigacją. Nawi. O, nie, koniec sztanu. Zaraz, zaraz, zaraz. Aha, można tu sobie mapy wybrać. W taki sposób to YouTube, itp, itd. I Google. Aha. Czyli trzeba podłączyć coś, żeby miało połączenie z internetem. No. Na mój chłopski rozum. No.
Powiem Wam, ciekawy samochód. No myślę, że to ktoś założył właśnie przez to, że tu coś się uszkodziło. Pewnie było to drogie. No i rozbierać całą dechę, słuchajcie, żeby to naprawić, no to nie było sensu. No i założyli coś takiego. Pokażę Wam jeszcze kontakt w razie, gdyby kogoś Peugeotik zainteresował. Ach, proszę bardzo. A mówicie, że nie ma tu ciekawych samochodów. Są. To co? Pozdrowionka, do usłyszonka. Piszcie w komentarzu, czy Wam się Peugeotik podobał, bo mi się on podoba. No gdyby był szary, grafitowy, to może bym nawet Avensisa zamienił. Pozdro.